Podrapane, pogryzione usta, przy których zaschnięta krew sprawia, że wygląda, jakby była szminka na nich. O, tak jak tu. Ale ma wpierdol. Przeskrobałeś Remo.
Powiedział tak kiedyś jakiś ginekolog w Czechach. Wracając.
Nie, śmiesznymi żarcikami tego nie załatwisz.
To było dla ciebie śmieszne? Śmierć nienarodzonego dziecka jest dla ciebie śmieszna?
Jak wpisujesz kod Kasix przy rejestracji, to dostajesz dwie dychy.
Uspokój się.
Drzesz ryja, kurwa, o 1:00 w nocy i wiesz, że mamy sąsiadów i że nie jesteśmy tu sami.
Patrz, zobacz, a pokaż, jakie fajne pokazy dostałaś. Ja tego nie dostałem.
Co?
Twitch. Twitch stuff.
Kurwa. <laughs>
Sorry, <laughs> czekaj. Twitch stuff. And I don't get this. A takie fajne. I mi nie dali. Kurwa. I tu w środku ma taki ten.